Spróbuj się nie zaśmiać. Dzisiaj robię hybrydy, e, więc przechodzimy. Dziś mamy tego osobnika, więc zmienimy go zaraz w taką fajną hybrydę. Więc tak, myślę, że możemy odciąć mu głowę i ogon. <clears throat> No, e, więc tak to się prezentuje. Teraz możemy to sobie zamienić. Więc naprawdę teraz to bardzo dobrze wygląda, nasza hybryda. Pomocy! Cicho bądź. Tak lepiej. Więc teraz możemy odciąć jeszcze nogi i ręce. Więc myślę, że naprawdę to świetnie wygląda. Teraz włożymy to na odwrót. Wygląda, myślę, że całkiem okej. Ale wygląda bardzo podobnie, co nie? Więc troszkę tutaj możemy zmienić. Wiecie co? Moim zdaniem te ręce są mu trochę niepotrzebne. No bo jeżeli stoi, no to co? No to bardziej będzie sięgał właśnie głową niż rękami innego dinozaura, który tu na przykład ma z nim walczyć. Więc możemy mu odciąć. No nie no, teraz to na pewno lepiej wygląda, bo te ręce były mu po prostu niepotrzebne. Moim zdaniem teraz trochę lepiej wygląda, ale ogon, kurczę, no. Równoważy go niby, ale no trochę mu jest niepotrzebny. Teraz wygląda naprawdę super. Mamy świetną kurę po prostu z tego Terrioriza. E, więc naprawdę fajnie. Mamy naprawdę nową hybrydę. To wcale nie tak, że jeśli go tylko leciuteńko dotknę, to... A nie, jednak się nie. No więc naprawdę jest bardzo wytrzymały, więc naprawdę super. Teraz na pewno będzie miał jak kogoś poż... <clears throat> Będzie miał na pewno jak kogoś pożreć, tylko nie wiem, czy potem już wstanie z tej pozycji, więc nie wiem. Ale no, tak zakończyliśmy ten program. Myślę, że naprawdę hybryda wyszła wspaniale, więc a ona dalej nie może po prostu wstać, e, więc to nieważne. Ale jak wstanie, bo pewnie jej pomożemy, to nie bójcie się, jeśli do was przyjdzie. E, nie, no spokojnie. Ta hybryda jest bardzo delikatna, więc na pewno wam nic nie zrobi. Ja się z wami żegnam, pa!